Cześć Wam. Znowu jesteśmy na budowie. Znowu musiałem mieć niestety dłuższą przerwę ze względu na ulewy, które się przydarzyły przez ostatni tydzień. Praktycznie non-stop padało i nie dało się kompletnie nic zrobić. I tak jest jeszcze strasznie mokro. Jutro już ma się rozpogodzić, więc od jutra będę ruszał z kopyta z dalszymi pracami. Oczywiście nadal jest do zrobienia szósta warstwa, siódma i ósma. I tym zajmę się już od dnia jutrzejszego. Jest szansa, że do końca tygodnia będzie całkiem ładna pogoda, dzięki czemu będzie można to w miarę możliwości przyspieszyć. A korzystając z tego, że dzisiaj murować się nie bardzo dało, no w tej chwili już jest godzina chyba około siedemnastej, jeśli się nie mylę, jak nie później, w związku z czym no, rozkręcanie betoniarki na dwie godziny to trochę nie ma większego sensu. W związku z czym postanowiłem się w końcu wziąć za rozszalowywanie naszych ław fundamentowych. Dla wszystkich, którzy zapytają, bo na przykład nie oglądaliście poprzednich filmów, jeżeli zapytacie, dlaczego nie były rozszalowywane wcześniej, to już wyjaśniam. Jak widzicie, ława jest podsypana piaskiem, ze względu na to, że pod spodem jest papa i teraz jeżeli mi jakaś zaprawa kapie na ten piasek, to potem będzie można to bez problemu wysprzątać i nie będzie problemu z połączeniem hydroizolacji poziomej z pionową. A ław nie rozszalowywałem ze względu na to, że te dwa i pół centymetra deski, które były przy ławie, stanowiły taką barierę ochronną. Jak się tutaj nogami stawało na brzegu, to nie było ryzyka, że nam się papa mocno gdzieś tam pozadziera. A biorąc pod uwagę to, że niestety mamy rowy i nie możemy sobie stać zupełnie gdzieś tam z boku, to w tym momencie jedynym sposobem było stawanie bezpośrednio na ławie. W sytuacji, w której macie ławy budowane w taki sposób, że macie tu na przykład więcej przestrzeni, bo macie cały wykop na przykład wybrany, to wtedy rozszalowywać można nawet już dzień, dwa po, mm, po wylaniu ławy. Tu jest tylko jedna uwaga. W moim przypadku, kiedy od wylania ław minęło no, ze dwa tygodnie, już będzie może trzy nawet, jak nie więcej, to w tym momencie beton jest praktycznie rzecz biorąc już związany do postaci tej takiej ostatecznej, no bo trzy cztery tygodnie wiąże, osiągając już no właściwe wartości przenoszenia obciążeń. W związku z czym jak ja ściągałem szalunki, to mogłem sobie nawet te deski młotkiem walić, czy ewentualnie dłutem, czy czymś w ten deseń i temu beton, betonowi się kompletnie nic nie stało. Natomiast w sytuacji, w której rozszalowujecie dzień, dwa po zalaniu ław, to trzeba to robić po prostu z wyczuciem i ostrożnie, ze względu na to, że beton takich ław jest jeszcze nie do końca e, mocny, tak jak być powinien. Oczywiście to nie oznacza, że będzie się kruszył w rękach, bo to nie o to chodzi, natomiast no, trzeba z tym po prostu e, delikatnie. Rozszalowałem już praktycznie wszystkie ściany, środek, lewa, prawa, z tyłu. Została mi tylko i wyłącznie ta jedna ściana, ale tylko od tamtej strony. I tutaj malutki kawałek, nie wiem, rzędu półtora metra. Także już jesteśmy prawie z głowy. Wszystkie deski lądują sobie za stołem. Po co? Ano dlatego, że w środku są wkręty i gwoździa.
Nie mam za bardzo czasu się tym dzisiaj zająć, więc musiałem to sobie tak ułożyć, żeby nikt się o to nie pozaczepiał. No i oczywiście do momentu, kiedy te wkręty i gwoździe nie zostaną stąd docelowo wybrane, to jeżeli jakikolwiek dzieciak będzie się pojawiał na placu budowy, to będzie trzeba bardzo uważać na to, żeby się tam nie zahaczył. Bloczki, które służyły nam za dodatkowe wsparcie dla szalunków, to awaryjne. Dla tych, którzy nie wiedzą, o co chodzi, odsyłam do poprzednich filmów przedstawiających zalewanie ław fundamentowych. Ponieważ one się trochę ubrudziły tym czerwonym łupkiem, to nie oznacza, że one są bezużyteczne. Wprost przeciwnie, bo one leżały tu, nie wiem, no, dwa trzy tygodnie, na tyle ile ława w zasadzie. W związku z czym wystarczy je szczotką drucianą po prostu porządnie wodą przemyć i jak najbardziej można z nich dalej murować fundament. Plan na najbliższe dni jest taki, że w tym miejscu, jak macie ten betonik o tutaj, czy bloczek i ten bloczek o tam, to to będzie szósta warstwa pomiędzy nimi, ale tu w środku, mniej więcej w tym miejscu, gdzie pokazuję, bloczków już nie będzie, aż do samej, samego wieńca będzie zostawiony otwór, przez który będzie można wchodzić do przestrzeni crawl space. Drugi otwór pomiędzy tą przestrzenią a tą będzie z tej strony, a trzeci otwór będzie mniej więcej w tym miejscu, przy tamtej ścianie dokładnie. Dlaczego tutaj dwa otwory? Ano po to, żeby zapewnić sobie opływ powietrza w crawl space to w miarę na tyle, na ile się da swobodny. Oczywiście kratki wentylacyjne będą dwie z tej strony, dwie z tamtej strony, następnie dwie z tej strony i dwie te, z tej strony. E, tyle, że ta część crawl space ma ciut większą powierzchnię niż ta, w związku z czym te dwa, dwie wnęki, które się tutaj pojawią, spowodują, że wilgotność w jednej i drugiej części będzie się miała możliwość rozkładać w pełni równomiernie, podobnie zresztą z temperaturą i tak dalej, i tak dalej. I to w zasadzie chyba tyle na dzień dzisiejszy. Tam jak widzicie, już część bloczków została wyjęta, zostały mi już tylko trzy palety z tyłu, więc już się powolutku robi porządek w tym miejscu. To, co na pewno będę chciał teraz jeszcze zrobić, to ponosić troszkę bloczków, żeby już je mieć bliżej, bo te, które macie tutaj, to wystarczą w zasadzie na dwie warstwy jednej ściany, więc pozostałe jeszcze trzeba będzie ponosić. No i to w zasadzie tyle. Strasznie mnie cieszy wielki, ogromny, wprost pozytywny odzew pod filmem o przepływach wilgociowych. Mam poczucie wykonania całkiem dobrej roboty, bo widzę, że raz, że Wam się to przydaje, dwa, rozumiecie, o czym mówię, więc przekaz był na tyle jasny, żebyście mogli sobie tę wiedzę przyswoić. Ja w najbliższym czasie postaram się nagrać jeszcze kilka filmów, które rozwiną ten temat dalej. Będziemy się pochylać nad konkretnymi rodzajami przegród, bo z tego, co widzę na forach czy grupach dyskusyjnych odnoszących się do domów szkieletowych notorycznie pojawiają się pytania, czy dane, dany przekrój ściany jest poprawny i niestety większość tych zapytań dotyczy przekrojów, które poprawne no generalnie nie są. W związku z czym nagramy sobie film, w którym zbierzemy całą tę wiedzę w jednym miejscu i po prostu jak ktoś będzie o to pytał, to zawsze będzie można ten film podać jako ładne wyjaśnienie i nie powtarzać pięćdziesiąt tysięcy razy tego samego tematu. Tym bardziej, że podczas nagrywania takiego filmu ja jestem w stanie się pochylić od razu nad przykładowymi wykresami przepływów wilgociowych, dzięki czemu będzie Wam łatwiej zrozumieć, dlaczego nie jest dana przegroda poprawna, albo dlaczego mówimy o tym, że jest na przykład znacznie bardziej ryzykowna niż inne. No, to chyba tyle na dzisiaj. Trzymajcie się. Dzięki za obecność. Hej, hej.
Zobaczcie, pięć minut po nagraniu ostatniej migawki, co się dzieje. Lato w tym roku to jest po prostu jakaś masakra.